uchwały w sprawie przyjęcia deklaracji przez Radę Miejską w Starym Sączu dotyczącej powstrzymania ideologii gender i L G B T oraz ochrony praw katolików. Bardzo proszę przewodniczącego klubu PiS o przedstawienie i uzasadnienie projektu. Oczywiście nie jest to powiedziane, że musicie, ale ponieważ jest to, że tak powiem, wasz autorski projekt, możecie skorzystać z takiego prawa. Bardzo proszę.
Ponieważ nad deklaracją debatowaliśmy na, na posiedzeniach komisji i było to również posiedzenie obu klubów, uważam, że nie trzeba czytać tej deklaracji.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa chciałby zabrać głos w tej sprawie? Bardzo proszę, pan Gryźlak Grzegorz.
Artykułem trzydziestym drugim Konstytucji mówiącym o prawie do równego traktowania, jak również artykułem dwudziestym pierwszym ustęp pierwszy Karty Praw Podstawowych Unii Europejskiej, jak również artykułem czternastym Konwencji o ochronie praw człowieka i wolności podstawowych. Równocześnie żaden przepis ustawy o samorządzie gminnym nie pozwala Radzie zajmowania stanowiska w sprawach opowiadania się za określonym kierunkiem światopoglądowym, potępiania określonych grup i preferowania konkretnych religii. Dlatego jestem... Według mnie uchwała powinna być, rozumiem, odrzucona.
Na razie pan nie musi mówić. Natomiast jeżeli chcecie podyskutować, oczywiście otwieram dyskusję. Pani Marmuszewska.
Ja chciałam tylko przypomnieć słowa Jana Pawła drugiego przed głosowaniem. Wiara nie może być przeżywana we wnętrzu swojego ducha. Musi mieć odzwierciedlenie w życiu społecznym, rodzinnym, politycznym. Myślę, że to dla nas wszystkich są ważne słowa i no, oczywiście deklaracja y, jak najbardziej powinna być przyjęta, bo nie obraża w żadnym wypadku nikogo tutaj. Także
Dziękuję. Pani Tokarczyk Małgorzata.
Ja chciałam tylko zabrać głos i powiedzieć, że tą rezolucją uznaję, że zajmujemy stanowisko jako samorząd, ale wskazując jakiś kierunek, jakieś wartości, którym hołdujemy. Nie wyobrażam sobie, że mając w herbie świętą Kingę, mogłabym w tym momencie, nie wiem, wycofać się czy być przeciwko. Natomiast odniosłam się jeszcze, czy może zacytuję słowa, które padły w homilii wygłoszonej podczas mszy świętej szesnastego czerwca dziewięćdziesiątego dziewiątego roku.
gdzie nasz święty Jan Paweł drugi papież powiedział coś takiego między innymi. Potrzeba odwagi, aby nie stawiać pod korcem światła swej wiary. Potrzeba wreszcie, aby w sercach ludzi wierzących zagościło to pragnienie świętości, które kształtuje nie tylko prywatne życie, ale wpływ na kształt całej społeczności. I jeszcze jeden cytat z tej homilii. A gdy dziś pytamy, jak uczyć się świętości i jak ją realizować, święta Kinga zadaje, zdaje się odpowiedzieć: trzeba troszczyć się o sprawy Pana na tym świecie. Dotyczy to również takich dziedzin życia jak polityka, działalność gospodarcza, społeczna i prawodawcza. I mm, jestem za przyjęciem tej rezolucji.
To pani już w głosowaniu później uzewnętrzni.
Dziękuję.
Bardzo proszę, pan Potoniec.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado. Pierwsze to y, chciałbym uzyskać odpowiedź od pana, od pana radnego, w jakim kontekście przeczytał, bo było przeczytany tylko akt, y, artykuł z Konstytucji, ale nie padło w jakim, dlaczego. A druga, druga sprawa, no w, ostatnich, w ostatnim czasie, myślę, że od wielu, już wielu, wielu miesięcy, że nie tylko, nie tylko w Polsce, ale i w krajach, w krajach Europy i to środkowo-wschodniej, możemy, możemy zaobserwować, że mamy do, do czynienia z, jakby z taką szeroko zakrojoną akcją niektórych środowisk, zwłaszcza właśnie, zwłaszcza środowiska L G B T, które myślę, że zauważamy. Celem jest daleko idąca zmiana prawa. Ta zmiana prawa przede wszystkim, mówię, dotyczy tego, że głównie prowadzi się szeroko zakrojoną akcję po to, aby legalizować małżeństwa homoseksualne. Co więcej, wkracza się już, wkracza się już w system edukacji przez wprowadzanie programów, programów, którym celem jest jakby manifestowanie czy, czy takich poglądów homoseksualnych. Co więcej, jeżeli mówimy na ten temat coś złego, że jest to szkodliwe, to wówczas te wypowiedzi traktowane są jako zachowania takie homofo- jako homofobia. Więc pytanie, czy my, niezależnie od aktu prawnego, my, których nas chroni konstytucja, która nawet w artykule, konstytucja, która w artykule, jeśli mamy w uzasadnieniu, którą będziemy uzasadniać w następnym myślę, projekcie uchwały, w artykule osiemnastym mówi, że Rodzina. Rodzina to jest ojciec, mama i to są dzieci. Natomiast te środowiska chcą wkroczyć również w to i chcą kwestionować te zapisy. Obserwujemy to w skali kraju. Nie będę do tego mówił, gdzie, bo zaraz pan mecenas by mówił, że nie dotyczy to, a myślę, że dotyczy, bo jesteśmy częścią naszego polskiego społeczeństwa, więc nie możemy mówić, że się u nas coś nie dzieje, ale dzieje się w Polsce. Kochani, chwała za to, że mamy taki urząd, chwała za to, że mamy takich burmistrzów, chwała za to, że mamy takich radnych, chwała za to, że mamy wspaniałych dyrektorów i nauczycieli, ale nic nie jest na wieki. Tak jak pani Małgosia powiedziała, jeżeli my sami się nie obronimy, jest powiedziane, jeżeli my będziemy milczeć, kamienie za nas mówić będą. Czy możemy się sprzeciwiać temu, co się dzieje, przeciwko tej ekspansji, która teraz ma miejsce? Niezależnie od tego, nie boję się tego powiedzieć. Jestem katolikiem, nie boję się o tym głośno mówić. Dlatego jestem za przyjęciem deklaracji w formie przedstawionej przez, w formie projektu uchwały, który mamy za chwilę procedować. Dziękuję ślicznie.
Dziękuję bardzo. Pan Greźlak Grzegorz.
Nie róbmy z tego pokazówek, bo prawda jest taka, że programem nauczania zajmuje się Ministerstwo Edukacji, a nie my i nic do tego nie mamy. To jest po pierwsze. Po drugie, mamy o, po drugie, po drugie, mamy opinię radcy prawnego i tam jest wszystko uzasadnione. Ja nie muszę teraz jeszcze raz czytać tego samego, nie? Każdy dostał na maila, każdy to ma. Nie ma sensu o tym w tym momencie dyskutować.
Proszę ad vocem pan Marian Potoniec.
Kochani, ad vocem, jeśli można, jeśli można, jeśli można ad vocem, ad vocem panu radnemu.
Proszę czekać i patrzeć na kolejność.
Szanowny pan radny, zgadzam się z tym, co pan mówi, tylko że jeśli obserwujemy w ostatnim czasie, co stało się w szkole, co stało się w szkole w Szczytnie, myślę, że tak jak powiedziałem, nie możemy o tym nie mówić, że to nie ma miejsca w Polsce. Weźcie zdarzenie, które miało miejsce kilka dni temu w Szczytnie, w szkole podstawowej w Szczytnie, gdzie dziesięcio-, dziesięcio-nastolatkowie zostali poddani jakiemu testowi? Mo- można sobie wejść, jak chcecie, ja wam przeczytam, jakie pytania.
Nie, panie, panie Marianie, panie przewodniczący, to naprawdę nie ma sensu, żebyśmy się sugerowali szkołami w Szczytnie.
Yy,
Proszę się w miarę zamykać, proszę się w miarę zamykać dotyczących naszego środowiska, nie przyjmować.
ale nie mów... No właśnie, panie przewodniczący, nie możemy ograniczać się do tego, co się u nas dzieje.
Możemy, my musimy, my musimy. Jeżeli pan chce robić coś na skalę całego kraju, no to proszę tam, nie wiem, no próbować to jakoś forsować w parlamencie, w rządzie, bo to odgórnie tylko może być ustalone pewne rzeczy.
Ale
Więc tutaj mówię, argument, że coś się działo w Szczytnie, dla mnie na razie argumentem nie jest i proszę ewentualnie, bo my, nie mówię, że my mówimy źle. Ja powiem, my mówimy za dużo. Wykraczamy troszeczkę poza to. Natomiast absolutnie, absolutnie tutaj nie kwestionuję idei i samego zapisu tejże deklaracji. Ale starajmy się odpowiadać za to, co dzieje się w naszej gminie. Bardzo proszę, pani Marmuszewska.
Właśnie, żeby y, zakończyć tutaj wszelki spór, to ja uważam, że deklaracja musi wybrzmieć, dlatego ją pozwolę sobie przeczytać, bo nikogo nie obrażamy w tej deklaracji. Zgodnie z konstytucją bronimy praw własnych i to, co dzieje się w Polsce, jest dla nas wszystkich ważne, również tutaj, w tym małym regionie, bo jesteśmy częścią Polski. I jeszcze raz przypominam słowa, wiara nie może być przeżywana we wnętrzu swojego ducha, musi mieć odzwierciedlenie w życiu społecznym, rodzinnym i politycznym. Jesteśmy tutaj, jesteśmy po to, żeby prezentować ludzi, którzy nas wybrali, właśnie po to, żeby bronić naszych praw. A nie sprzeciwiamy się absolutnie żadnej, żadnym ludziom, mówimy tylko o ideologii. Bardzo proszę, przeczytam deklarację.
Ale przepraszam panią, bardzo panią przepraszam.
Proszę się wsłuchać.
Ja to taką możliwość dałem przewodniczącemu. Nie chcieliście skorzystać, w związku z tym, no trzymajmy się jakiegoś porządku.
Proszę, przewodniczący.
Jeżeli jest przewodniczący klubu, któremu daję głos i przewodniczący w imieniu waszym stwierdza, że nie ma potrzeby, no to nie wiem, czy chcecie, czy nie chcecie. Bardzo proszę, Szewczyk Lidia. Najpierw jest pani Szewczyk, ma głos. Ad vocem dopiero pan teraz. Dobrze, ad vocem zaraz pan dostanie. Jest pan w kolejności. Nawet dwa głosy pan widzę już włożył.
Hmm. Ja chciałam tylko powiedzieć, że w związku z tym, że za trzynastego października w Nowym Sączu odbywa się Marsz dla Życia, też środowisko L G B T chciało w tym samym czasie zorganizować marsz swoich ideologii. Nie wyraził na to zgody pan prezydent Hanzel. Uważam, że to dobrze, bo w zasadzie w Polsce były takie marsze robione w tym samym czasie i wiemy, do czego dochodziło. Jeżeli sobie może chcą zrobić, to naprawdę niech to będzie w innym czasie, jeżeli już coś takiego jest. Ale wiemy też, że historia nasza mówi o czymś takim, że tekst Boga Rodzicy został, znaczy nie tekst, tylko muzyka do pieśni Boga Rodzica została odnaleziona tutaj w naszym sądeckim klasztorze u świętej Kingi. Tym, z tym hymnem Bogu Rodzica do walki na wojnę z Grunwaldem szedł król Władysław Jagiełło. Wiemy, jak się to skończyło. I ta pieśń grunwaldzka, ona wybrzmiała w tamtym czasie i uważam, że brzmi do dzisiaj jako pierwszy hymn Polski. Dziękuję.
Dziękuję. Pan Rams Robert.
Ponieważ uważałem, że treść rezolucji została omówiona przez oba kluby, Liczyłem na to, że oba kluby będą, podejdą do tego w, na tak.
Ale jeszcze pan nie zna wyników głosowania, no więc
Ponieważ, ponieważ wiem, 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 ale ustalenia klubowe były i jednego, i drugiego klubu były takie, że, że zgadzamy się z tą rezolucją. Ponieważ powstają jakieś pytania, to bardzo proszę, żeby Marysia jednak przeczytała treść deklaracji, tym bardziej, że w opracowaniu pana, pana mecenasa są takie słowa: tymczasem w uchwale nadal akceptuje się negatywną postawę wobec środowiska L G T B. Z tym się nie mogę zgodzić, bo wyraźnie w uchwale mówimy nie o środowiskach, tylko mówimy o ideologii. To są dwie całkiem różne sprawy. I jeszcze raz podkreślam to. My nie odnosimy się do osób, tylko do ideologii. Nie wiem, czy to wszyscy zrozumieli, a bardzo dziwię się, że pan mecenas tego nie był w stanie pojąć. Dziękuję bardzo.
dziękuję bardzo. Proszę pan Potoniec.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, stajemy przed, przed trudnym dylematem, bo prawo jedno, ale nasza manifestacja naszego katolicyzmu to jest drugie. Przestajemy być poprawni politycznie. Zobaczmy, co się dzieje. Żyjemy naprawdę w trudnych czasach. Zobaczmy, co się naprawdę dzieje. Otwórzmy oczy. I oczywiście każdy z was będzie miał możliwość, że tak powiem, podjęcia decyzji przez, stosow- przez stosowne za lub przeciw lub wstrzymanie się. Ja apeluję, tak jak było mówione, wszyscy, nie jest to jakby zarzut, ale wszyscy, gdy ślubowaliśmy, prosiliśmy o pomoc, tak mi dopomóż Bóg. Stajemy przed faktem, kiedy trzeba manifestować swoje poglądy. Jedną z takich manifestacji jest dzisiejsza deklaracja. Nie ma innej. Można być lub, lub za, lub przeciw. Zobaczmy, co się dzieje. Otwórzmy oczy. Nie bądźmy ślepi. To jest jedno. Druga sprawa. Tak jak powiedział przedstawiciel klubu PiS, myślałem, że rzeczywiście do, dogadaliśmy się, gdyż było spotkanie klubów i ustalali, ustaliliśmy, że, że ta deklaracja wchodzi bez, bez, bez dyskusji. Nie wiem, co się stało. Nie apeluję, bo nie mam takiego prawa. Zostawiam tylko taką wątpliwość. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Pan Tokarczyk.
Panie Przewodniczący, Szanowni Koledzy, ja tak w kuluarach kiedyś rozmawialiśmy jeszcze tutaj z, z kolegami z klubu PiS odnośnie jednego zapisu. Tam jest: sprzeciwiamy się obrażaniu uczuć religijnych, profanacji najwyższych świętości wiary katolickiej, jakimi są krzyż, Matka Boska Częstochowska, Królowa Polski oraz Msza Święta. Zwróciłem swoją uwagę, że my w Polsce jesteśmy w większości katolikami i dla każdego Matka Boska Częstochowska, Królowa Polski jest Królową Polski, ale czy my nie mamy wiele ludzi, choćby moja babcia, nie wiem, wierzyła w Matkę Boską Licheńską, mamy Matkę Boską Barcicką i wiele, wiele innych takich miejsc mamy w Polsce, a my jakby tą deklaracją zamierzamy chronić Matkę Boską Częstochowską. Ja rozumiem, że to jest ta sama Matka Boska, ale musimy ją tak nazywać. Ja jestem za tym. Naprawdę, ja jestem katolikiem, ale to nie jest miejsce na to, żebyśmy krzyczeli, rozdzierali swoje szaty. Naprawdę. Każdy z nas chodzi do kościoła, ale zwracałem wam uwagę, koledzy, że ten zapis dla mnie powinien być jakoś bardziej nazwany, a nie, bo to są nasze najwyższe świętości katolickie, nasze wartości chrześcijańskie. Nie musimy ich precyzować dosłownie, bo w tym momencie ta deklaracja daje prawo ochrony tylko Matce Boskiej Częstochowskiej, Królowej Polski. Dziękuję.
Proszę Patoniec, pan Patoniec.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, szanowny Panie, szanowny Panie Radny, odpowiedział sobie Pan sam na to pytanie. Jest jedna Matka Boska, tylko że Matka Boska Częstochowska jest szczególna dla narodu polskiego. To Jan Kazimierz przed tym obrazem składał śluby i myślę, historia pokazuje, historia, historia pokazuje, kim dlatego jest. Dlatego, dlatego używamy, że to jest naj, najwyższe dobro dla nas Matka Boska Częstochowska w obrazie, w obrazie częstochowskim, w obrazie jasnogórskim. My wszyscy w podtekście wiemy, że chodzi o Matkę Boską, że to Matka Boska jest kwestionowana, że jest szydzona, że wy, y, y, robi się kpiny z jej wizerunku i tak dalej. Wiemy, o co chodzi. Nie tędy droga, panie, panie Janie, naprawdę. No, wiemy, o co chodzi. Matka Boża jest jedna. Tu nie chodzi, jaki będzie zapis, czy Matka Boska taka. Gdyby to było to samo, gdyby było Matka Boska, więc... Ale dlatego, jak powiedziałem, bo, to przed, bo Jan Kazimierz przed nią przede wszystkim składał śluby jasnogórskie. I tu głównie o to chodzi.
Dobrze, panowie, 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 ta rozmowa już do niczego nie doprowadza.
Nie, ja, ale ja nie umniejszam, panie Janie, nie umniejszam. Dziękuję ślicznie.
Proszę panią Marmuszewską, ale bardzo proszę już tak konkretnie, bo to mówię, my możemy o, o, na temat wiary, ideologii dyskutować bardzo długo, natomiast no
Ja naprawdę chcę tylko przeczytać tą deklarację, a co do Matki Bożej Częstochowskiej, to właśnie Matka Boża Częstochowska jest obrażana na marszach i dlatego o tym napisane. Nie jest Barcicka, nie jest inna, choć jest jedna. Chciałabym przeczytać, chciałabym przeczytać.
Bardzo proszę.
W ostatnim czasie obserwuje się w Polsce ogromne zagrożenie dla demokracji i wolności człowieka poprzez działanie środowisk liberalno-lewicowych promujących ideologię gender i L G B T. Środowiska te prowadzą w sposób radykalny atak na rodzinę i wszelkie wartości chrześcijańskie, obrażają uczucia religijne katolików, naruszając podstawowe prawa człowieka i prawa rodziców do wychowania dzieci zgodnie z własnymi przekonaniami. W związku z tym Rada Miasta Starego Sącza, którego patronką jest święta Kinga, wyraża zdecydowany sprzeciw wobec pojawiających się w sferze publicznej działań zorientowanych na promowanie ideologii gender i L G B T, których cele kwestionują podstawowe prawa i wolności zagwarantowane w aktach prawa międzynarodowego. Deklarujemy, że dla dobra rodziny i każdego człowieka, zgodnie z wielowiekową tradycją opartą na chrześcijańskich wartościach oraz zgodnie z Konstytucją Rzeczypospolitej Polskiej, samorząd, który reprezentujemy, w realizacji swoich zadań publicznych będzie wierny tradycji narodowej i państwowej, mając w pamięci tysiącletnią tradycję chrześcijaństwa w Polsce oraz wiekowe przywiązanie Polaków do wolności. Sprzeciwiamy się obrażaniu uczuć religijnych i profanacji najwyższych świętości wiary katolickiej, jakimi są krzyż, Matka Boża Częstochowska, Królowa Polski oraz Msza Święta. Sprzeciwiamy się dyskryminacji pracowników spowodowanej przekonaniami religijnymi. Będziemy wspierać działania służące obronie systemu oświaty przez propagand- przed propagandą ideologii gender i L G B T zagrażającą prawidłowemu rozwojowi młodego pokolenia. Opowiadamy się po stronie wartości poświadczonych w Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej, tożsamości małżeńska, małżeństwa jako związku kobiety i mężczyzny, rodziny, rodzicielstwa i macierzyństwa, prawa do ochrony życia rodzinnego oraz prawa dziecka do ochrony przed demoralizacją. Jako samorząd wyrażamy stanowczy sprzeciw indoktrynacji środowisk L G B T, mającej na celu wpajanie określonej ideologii i poglądów jako jedynie słusznych. Uważamy, że są one sprzeczne z prawem naturalnym i naszą narodową chrześcijańską tradycją. Zwracamy się jednocześnie do Pana Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej o podjęcie działań mających na celu obronę społeczności katolickiej, która jest największą wspólnotą wyznaniową w Polsce. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Pan Świtecki Jan.
Panie Przewodniczący, ja tylko jedno zdanie chciałem powiedzieć. Była, były dwie komisje, z waszej strony w najwyższym szczeblu był mur, burmistrz, pan przewodniczący rady i jeszcze dwóch panów i myśmy byli też we czwórkę i pewne ustalenia żeśmy zrobili. Ja się pytam, czy i po co żeśmy się spotkali? Ustaliliśmy, zrobiliśmy poprawki, jakie trzeba było i końcowy rezultat był taki, że oddajemy to i przechodzi bez, nawet przez aklamację. No nie wolno, no to nie wolno, no to przez to, ale, ale nie wiem, czy to do wszystkich nie dotarło, jak to się stało.
Panie radny, przepraszam, że panu przerwę. Bardzo pana przepraszam, że panu przerwę, ale tutaj każdy ma swoje zdanie na ten temat i nie ma to, żeśmy ustalili na klubach, to się wszystko zgadza. Oczywiście ustaliliśmy jakiś tam kompromis, który zapewne żadnej strony w stu procentach nie satysfakcjonuje. Natomiast przynajmniej u nas, w naszej grupie nie było zarządzanej żadnej dyscypliny, jeżeli chodzi o głosowanie. To są sprawy bardzo wrażliwe i jakąkolwiek podejmiemy tutaj decyzję w tej sprawie, ona i tak nie będzie doskonała. Wszyscy o tym dobrze wiemy. Z jednej strony mamy tutaj troszeczkę e, granie na uczuciach religijnych, bo wszyscy jesteśmy katolikami. Z drugiej strony zdajemy sobie z tego sprawę też, że jest to pewien akt prowokacyjny. Na szczęście, na szczęście udało się dojść do kompromisu, z którego wynika, że ta deklaracja nie ma jakby mocy sprawczej, w sensie nikogo do niczego nie zobowiązuje. I myślę, że na tym zakończmy dyskusję. Nie obrażajmy się wzajemnie, niezależnie od tego, jak kto zagłosuje, jest to jego indywidualny głos. Każdy z nas ma niecałe pięć procent i nie ma najmniejszego sensu. Jakikolwiek będzie wynik głosowania, nie umniejsza to katolicyzmu żadnemu z nas. Bardzo proszę, poddaję pod głosowanie projekt uchwały. Uchwała to stanowisko komisji. Bardzo proszę.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, <clears throat> Komisja, Komisja Statutowa zajmowała się tym tematem. Pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały w sprawie przyjęcia deklaracji przez Radę Miejską w Starym Sączu dotyczącą powstrzymania ideologii gender i, i L G B T oraz obrony praw katolików. Jednogłośnie pięć za. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy jakaś komisja inna się jeszcze tym zajmowała poza statutową?
Chyba nie. Tak, myślę, że temat jest wyczerpany. Im dalej, im dłużej dyskutujemy na ten temat, tym się robi gorzej. Uchwała numer czternaście przez dwa tysiące osiemnaście przez dwa tysiące dziewiętnaście Rady Miejskiej w Starym Sączu z dnia trzydziestego września dwa tysiące dziewiętnastego roku, druk numer sto dziewięćdziesiąt jeden w sprawie przyjęcia deklaracji przez Radę Miejską w Starym Sączu dotyczącej powstrzymania ideologii gender i L G B T oraz obrony praw katolików. Bardzo proszę Państwa o zajęcie stanowiska. Pani Golonka nieobecna, tak, Pani Zięba. Dziękuję bardzo. Głosów za piętnaście, głosów przeciw cztery, wstrzymujących się jeden. W związku z tym uchwała została podjęta.